Ganz ohne Zweifel wird Europa immer dicker und möglicherweise, ja, sind wir jetzt bei X L, auf dem Weg zu X X L und möglicherweise dann auch dem Weg zu X X X L.
Mieszkańcy Europy są coraz grubsi. Na etapie rozmiaru X L, na drodze do rozmiaru dwa X L, z czasem może nawet trzy X L.
Ich habe halt was gegessen einfach, um die Probleme zu bewältigen.
Jadłem, żeby uporać się z problemami. Czekolada uszczęśliwia.
Schokolade macht glücklich.
I know basically if I keep keep getting overweight and more uh, and bigger and bigger and bigger and bigger, that I will get diabetes and die.
Wiem, że będę coraz grubsza. Dostanę cukrzycy i w końcu umrę. Diagnoza nadwaga. Czy w przyszłości będzie jedną z głównych przyczyn śmierci w Europie? Taki wniosek wynika ze statystyk, studiów i analiz. Europa dwa X L. Epidemia nadwagi. Film Beatrice Zonhütter.
Wenn wir nichts unternehmen und die Kinder weiter sich ungesund ernähren, sich wenig bewegen, rauchen und andere Formen eines ungesunden Lebensstils zeigen, dass sie dann nicht das Alter ihrer Eltern erreichen werden.
Jeśli nic nie zrobimy, a dzieci nadal będą się niezdrowo odżywiać, mało ruszać, palić i prowadzić niezdrowy tryb życia, nie osiągną wieku swoich rodziców. Kolejne fakty. Miliard ludzi na całym świecie głoduje. Miliard ludzi jest zbyt grubych, cierpi na nadwagę. Przykład Irlandia. Rocznie umiera tam przedwcześnie na skutek nadwagi około dwóch tysięcy osób. Leczenie pacjentów z nadwagą kosztuje Irlandię czterysta milionów euro rocznie.
All of the surveys we have in this country show that uh, overweight and obesity are rising among young people and adults.
Wszystkie nasze badania wykazują, że nadwaga i otyłość są coraz powszechniejsze.
Um, at least uh, twenty percent of adults are now significantly uh, obese, and uh, young children at least five percent, but when you count the pre-obese as well, in younger children that could be up to thirty percent who are either obese or pre-obese.
Co najmniej dwadzieścia procent dorosłych i pięć procent dzieci ma znaczną nadwagę. Jeśli uwzględnimy dzieci mające skłonność do otyłości, okazuje się, że mamy trzydzieści procent dzieci z nadwagą. Doktor Cecily Kelleher z Uniwersytetu w Dublinie, przewodnicząca specjalnej komisji zajmującej się otyłością, przedłożyła rządowi Irlandii katalog natychmiastowych środków zaradczych, który liczy sto punktów. Jak mówi, nie wolno czekać, trzeba działać natychmiast.
Hi, I'm Rebecca. I'm seventeen years old.
Nazywam się Rebecca, mam siedemnaście lat.
I live in Castlehacket in Galway in Ireland.
Mieszkam w Castle Hackett w Irlandii.
I attend Yeats College in Galway. It's hard, but eventually it will get better.
Uczęszczam do koledżu Yeats w Galway.
I've never really had a problem with weight before, but um, I want to lose weight.
Wcześniej nadwaga nie była dla mnie problemem, ale teraz chcę schudnąć. To moje stanowcze postanowienie.
I will eventually really, really put in the effort and lose My weight, and I am very determined about that.
Rebeka mieszka z matką w pięknych okolicach na wsi. Swój dzień rozpoczyna o szóstej rano.
All right, Rebecca. So it's been a hard day today.
Na śniadanie klasycznie jajecznica z grzanką.
I was always quite overweight, except for once when I was about seven.
Zawsze miałam nadwagę. Tylko raz w wieku siedmiu lat, kiedy byłam we Francji i dużo wędrowałam, sporo straciłam na wadze.
I went to France and did a lot of walking. I lost a good bit of weight then, but when I came back to Ireland, it just went back on completely.
Ale po powrocie do domu znowu wróciłam do dawnej figury.
Here we go. Come on, you've only got ten minutes left.
Lorna said that she fed me too much, but I'd say it was just my fault just as much.
Lorna, czyli moja mama, mówi, że mnie przekarmiała. Ale myślę, że to w równej mierze moja wina.
Um, well, she did overfeed me.
Za dużo jadłam.
That's a very minute part of the reason, but um, I'd say it was more because I overate and my father is huge, so I'd say that's why as well.
Mój tata też jest masywnej budowy.
Lorna was um, overweight when she was younger.
Moja mama, gdy była młodsza, też miała nadwagę.
When she was about twelve, she was probably about nearly my size when she was twelve.
W wieku dwunastu lat wyglądała tak jak ja.
And then she did a lot of horse riding and she lost it all.
Potem zaczęła jeździć konno i wszystko zrzuciła.
Lorna's my mother, by the way, <laughs> yes.
Wysiłek Rebeki ogranicza się do przebycia w ciągu pół godziny drogi do szkolnego autobusu. Nie przemierza jej jednak regularnie. Albo zaśpi, albo nie ma ochoty, albo jest zła pogoda.
Um, I suppose that would have to be Sinead O'Connor, Nothing Compares to You.
Moją ulubioną piosenką jest Nothing Compares to You, Sinead O'Connor.
I quite enjoy that. No one does compare to me, <laughs> I know. No, I'm joking.
Nikt nie jest taki jak ja. Lubię tę piosenkę.
Um, yeah, no, I really think it's a sweet song and I think it suits me because I, I really like to <laughs> listen to it.
Pasuje do mnie. Na razie Rebeka nie ma jeszcze problemów zdrowotnych, lecz nadwaga w pięćdziesięciu ośmiu procentach jest przyczyną cukrzycy typu dwa, w dwudziestu jeden procentach chorób serca. Również osiem do dwudziestu czterech procent niektórych nowotworów spowodowanych jest nadmiarem tkanki tłuszczowej. Przykład Niemcy. Stała opieka nad otyłymi kosztuje gospodarkę kraju co roku pięćset trzydzieści milionów euro. Doliczając długotrwałe skutki, daje to pięć miliardów euro rocznie.
Die Adipositas-Epidemie in Europa betrifft speziell Kinder und Jugendliche.
Epidemia otyłości w Europie dotyczy głównie dzieci i młodzieży.
Da sind die Zuwachsraten die höchsten unter allen Altersgruppen.
Otyłych dzieci jest we wszystkich grupach wiekowych coraz więcej.
Und hier spielt die falsche Ernährung auf der einen Seite mit Fastfood, vielen Snacks zwischendurch und Bewegungsmangel auf der anderen Seite sicherlich die entscheidende Rolle.
Decydującą rolę odgrywają z jednej strony złe nawyki żywieniowe, spożywanie fast foodu, przekąsek, z drugiej strony brak ruchu.
Wir haben jetzt leider auch die Beobachtung gemacht, dass extrem übergewichtige Kinder bereits einen Typ zwei Diabetes entwickeln können.
Ponadto u dzieci ze znaczną nadwagą w przypadku rodzinnego obciążenia cukrzycą istnieje ryzyko zachorowania na cukrzycę typu dwa.
Das ist aber nur dann der Fall, wenn bei diesen Kindern auch eine Familienbelastung besteht für den Diabetes.
To, co kiedyś obserwowaliśmy tylko u osób starszych, pojawia się w coraz większym stopniu u młodzieży.
Aber das, was wir früher nur bei älteren Menschen gesehen haben, können wir zunehmend auch bei Jugendlichen beobachten, die dann natürlich schlechte Karten haben auf lange Sicht.
Na dłuższą metę daje to złe rokowania. Powinniśmy bić na alarm. Tym dzieciom grozi także nadciśnienie i inne zaburzenia, bardzo szkodliwe dla układu naczyniowego.
Es müssten natürlich da die Alarmglocken schrillen. Es ist ja nicht nur der Diabetes. Diese Kinder haben dann zum Teil auch hohen Blutdruck und andere Störungen, die auf lange Sicht sehr, sehr schädlich sein können, speziell für die Blutgefäße.
Trzeba ten problem traktować poważnie, by uniknąć fatalnych następstw w wieku dorosłym.
Das heißt, wir müssten das Problem viel ernster nehmen, damit wir schlimme Folgen, die diese Kinder dann als junge Erwachsene haben werden, wirklich vermeiden können.
Profesor Hans Hauner z Instytutu Medycyny Żywienia w Monachium Weihenstephan specjalizuje się w badaniach nad komórkami tłuszczowymi. Z jego badań wynika, że bilans energetyczny niemieckiej młodzieży jest katastrofalny. Młodzi jedzą więcej niż spalają. Prawie dwadzieścia procent dzieci i nastolatków ma nadwagę, osiem procent jest otyłych.
Hallo, ich bin der Ralf, vierzehn Jahre alt, komme aus Ebing, Bad Bamberg in Deutschland, gehe in die neunte Klasse einer Realschule und jetzt ist Schluss, ich nehme ab.
Jestem Ralf, mam czternaście lat. Pochodzę z Ebing koło Bambergi w Niemczech. Chodzę do gimnazjum i postanowiłem schudnąć. Rodzice Ralfa pracują, około godziny siódmej chłopiec je sam śniadanie. Grzanka z masłem i dżemem oraz kakao. Od tego zaczyna dzień.
Vor drei, vier Jahren ähm, war ich noch auf dem Gymnasium.
Trzy lata temu byłem jeszcze w szkole podstawowej.
Da habe ich halt mal Probleme gehabt mit Schulaufgaben, mit Exen und auch in der Klasse mit Mitschülern.
Miałem złe oceny, problemy z odrabianiem lekcji. Dochodziło do bójek z kolegami i kpin z ich strony.
Schlechte Noten, mal da Prügeleien, Hänseleien. Die Hänseleien haben zugenommen, mein, mein Gewicht hat zugenommen und dann immer auf mein Äußeres bezogene Hänseleien.
Ich złośliwości dotyczyły mojej tuszy.
Wenn ich jetzt meinetwegen verglichen werde mit Tieren, mit Elefanten oder eben mit Wale, all, allgemein stärker gebaute Tiere.
Porównywali mnie z różnymi zwierzętami, słoniem, wielorybem.
Es hat schon ein paar Mal an meiner Seele gekratzt, weil ich war dann auch nicht der Schnellste immer und der Dümmste war ich auch nicht.
To mi dokuczało, bo nie poruszałem się zbyt szybko. Docinki kolegów i złe oceny rodziły frustrację.
Die Hänseleien und die schlechten Noten, das hat dann dazu beigetragen, zum Frust.
Ich muss nach vorn, nach vorn, muss die Scheiße hier regeln. Scheiß auf Fans und die Medien, ihr könnt uns zwar nicht verstehen, doch wir fighten dagegen, denn wir leben unser Leben nach eigenen Regeln.
Ich bin eins dreiundsechzig und wiege vierundachtzig Kilo.
Mam metr sześćdziesiąt trzy i ważę osiemdziesiąt cztery kilogramy.
Also man merkt einfach am Bauch, an den Oberschenkeln, das schwappt über und im Gesicht merkt, merkt man es auch, Oberarme ist gar nichts, keine Muskeln und Oberschenkel und der Bauch.
Widać to po brzuchu, po udach i po twarzy. Na ramionach prawie wcale nie mam mięśni. Na udach tłuszcz.
Er ist heimgekommen von der Schule, war aufgedreht.
Wracał rozdrażniony ze szkoły.
Da hat man halt gefragt, was ist denn, nichts ist.
Pytaliśmy, co się dzieje.
Sind wir dahinter gekommen, die Noten werden wenig schlechter.
Mówił, że nic.
Und dann sind wir halt draufgekommen, er wird arg gehänselt in der Schule.
Zorientowaliśmy się, że ma coraz gorsze oceny i że koledzy mu dokuczają.
Und das hat ihn halt dann innerlich fertig gemacht.
To go wykańczało.
Weil er eigentlich äußerlich denkt man, er ist hart, aber er ist ganz, ganz weichen Kern.
Można by pomyśleć, że jest silny, ale tak naprawdę to wrażliwy chłopiec. Przykład Czechy.